Cześć, jestem Wiktor i możecie kojarzyć mnie z naszego sklepu. Dzisiaj opowiem Wam kilka zdań o interkomach i odpowiem na najczęściej zadawane przez Was pytania. Przy wyborze interkomu najważniejsze jest, żebyś zadał sobie pytanie, do czego ten interkom będzie Ci potrzebny. Czy potrzebujesz go tylko i wyłącznie, żeby połączyć go z telefonem i posłuchać sobie muzyki, czy do tego, aby podłączyć się z pasażerem albo na przykład porozmawiać z jeszcze jedną osobą, czy żeby jeździć w grupie, tworzyć większe konferencje. Do tego wszystkiego sprowadza się wybór interkomu. Interkomy z najbardziej podstawowej półki. Tutaj na przykład możemy zaproponować Freecoma od Cardo. Te sprzęty jak najbardziej spełnią Wasze oczekiwania i pozwolą Wam połączyć się czy z telefonem, czy z telefonem i nawigacją i do tego z jednym użytkownikiem, czy to będzie pasażer z tyłu, czy czasami pozwolą Wam połączyć się z jednym motocyklistą na małej odległości. Dokładając kilkaset złotych do tych podstawowych modeli, zyskujemy większe zasięgi, możliwość połączenia kilku interkomów, czyli 3, 4 i będziemy mogli sprawnie się komunikować w trakcie jazdy, dużo wytrzymalsze baterie, dodatkowa redukcja szumów czy lepsze głośniki. W tych troszkę droższych modelach możemy spotkać BTX 1 i 2 od Midlanda, czy na przykład Sena 10S, Freecoma 4 od Cardo. Jeżeli dołożymy kolejne kilkaset złotych do tych już bardziej zaawansowanych interkomów, dostaniemy topowe modele i tutaj, tak jak w poprzednim przypadku, i liczba urządzeń, i zasięgi ulegają zwiększeniu i do tego tutaj w topowych modelach mamy zaaplikowaną nową technologię, dzięki czemu jest to dużo trwalsze połączenie, które może połączyć więcej urządzeń na większej odległości. Sama jakość tego połączenia jest dużo lepsza. W takiej półce cenowej możecie znaleźć takie interkomy jak Sena 50S czy Cardo Bold. Jak najbardziej tak, jest to możliwe, ale wymaga to przede wszystkim cierpliwości i polecamy zapoznać się z instrukcją obsługi. Do tego, jeżeli macie już grupę, polecamy kupić interkom tej samej marki, co mają oni. Dzięki temu unikniemy wielu problemów przy samym połączeniu. Jeżeli w okolicach uszu znajdziecie wgłębienia na głośniki, nie będzie problemu, żeby taki interkom zamontować. Do wielu modeli macie możliwość dokupienia tego typu interkomu. Taki produkt jest dużo lepiej dopasowany do stricte tego modelu kasku. Jest on mniej widoczny dla użytkownika i wygląda to po prostu dużo lepiej i schludniej. Tego typu interkomy dedykowane zazwyczaj są troszkę droższe od tych bardziej uniwersalnych. Sam od niedawna jeżdżę z interkomem, jestem mega z tego rozwiązania zadowolony. Napiszcie w komentarzach, czy sami korzystacie z interkomów, Jakie modele polecacie? Wyczekujcie kolejnych materiałów z interkomami w roli głównej. Na pewno się zajmiemy tematem parowania, łączenia różnych marek. Subskrybujcie i czekajcie na kolejne materiały. Nara. No co, mam wyskoczyć za beczki czy coś?
No
To będzie zabawne.
bo wystaje ci idealnie było, bo między kaskiem a tym kartonikiem wystawały ci włosy i było idealnie.
<laughs>
Czekaj chwilę. <laughs>